Siemanko, z tej strony TheNatan, w dzisiejszym odcinku jest ze mną Alchemik. Widzicie, widzowie, jak sami zaraz zobaczycie, jak jechałem świątecznym metrem. Poczekajcie. Dobra, patrzcie. Świąteczne metro Siemens Inspiro. Alchemik na chwilę weźmie kamerę. I patrzcie. My jechaliśmy dzisiaj, widzowie, sobie właśnie świątecznym metrem na metro Marymont i przesiądziemy się właśnie w linię 156. Co tu gołąb robi?
Tak?
<laughs> Co tu gołąb robi?
Też tego było.
<laughs>
Może chce się przejechać. Może jedzie na Młociny.
My właśnie sobie jedziemy.
Do domu na Młociny.
Wiesz, bo zaraz nie będę przytrzymać. No. O, chyba tędy można przejść, tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Właśnie jedziemy 156. Zaraz będziemy jechali. Ale no będziemy zaraz jechali 156 do naszego bloku. A więc to było, widzowie, dzisiaj na tyle.
Ale fajne schody.
No. I takie. Ja z Alchemikiem się z wami, widzowie, żegnamy. Pa, pa, do następnego odcinka. Yo.